Czy ochrona emerytalna chroni przed rozwiązaniem umowy na czas określony? Ochrona emerytalna działa, kiedy łącznie spełnione są dwie przesłanki. Po pierwsze, kiedy na moment rozwiązania umowy, czyli złożenia wypowiedzenia przez pracodawcę pracownikowi, pracownik znajduje się w ochronie emerytalnej oraz czy okres do końca tej umowy pozwala mu uzyskać prawo do emerytury. Czyli jeśli pracodawca złoży pracownikowi wypowiedzenie w dniu, w którym jeszcze ten pracownik nie znajduje się w ochronie emerytalnej, a to wypowiedzenie kończy się w okresie, kiedy już w tej ochronie się znajduje, to w tym przypadku ochrona emerytalna nie działa. Jeśli zatem są spełnione te dwie przesłanki, czyli pracownik już znajduje się w ochronie emerytalnej, czyli nie pozostało mu więcej niż cztery lata do emerytury, do osiągnięcia wieku emerytalnego oraz gdy czas, okres, na który jest zawarta ta umowa, opiewa na ten czas, w którym pracownik uzyskałby prawo do emerytury, takiej umowy nie można wypowiedzieć. W takim przypadku umowa ta rozwiązuje się z upływem czasu jej trwania. Ochrona emerytalna nie działa również w przypadku rozwiązania umowy o pracę ze skutkiem natychmiastowym. Ponadto umowę o pracę można wypowiedzieć w okresie ochrony emerytalnej, kiedy pracownik uzyskuje prawo do renty z powodu całkowitej niezdolności do pracy oraz w sytuacji, gdy pracodawca ogłosi stan upadłości lub likwidacji.